Siema mordeczki, witam was w pierwszym i możliwe, że ostatnim. Zobaczymy, jak pogoda, ponieważ jestem od trzech dni w Tatrach i przez dwa dni lało. Dzisiaj jest ładna pogoda, jutro też ma lać. Znajdujemy się w Dolinie Chochołowskiej. Przeszliśmy właśnie przed chwilą przez bramkę. Są konie, więc można jeszcze na koniach sobie na bryczkach dojechać kawałeczek trasy. I teraz patrzcie, jaki jest patent. Za wejście do tej doliny kasują dychę. Jeżeli jesteście na rowerze, wypożyczyliście rower i chcecie się przejechać właśnie tą trasą, jeszcze tam hen hen daleko, musicie dopłacić kolejną dychę. Górole. Plan na dziś jest zawsze ambitny, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Jest ze mną dzisiaj <laughs> jedna, jedyna Natka. <laughs> Natka już się przywitała. I walimy dzisiaj na Starorobociański. Ale czy do niego dotrzemy, to się dopiero dowiemy po drodze, w zależności jak będzie dzisiaj z naszym tempem. Pierwszy będzie Grześ, potem będzie Rakoń, Wołowiec i coś, i coś jeszcze tam się.
Rakoń. Wołowiec. Potem kilka innych szczytów i Starorobociański.
Kilka innych szczytów. Więc postaramy się dojść do końca, ale jakby nam się nie udało, to i tak nie będzie źle, bo jest dzisiaj jedyna piękna pogoda, naprawdę, w całym tym naszym wyjeździe, więc i tak będzie zajebiście, gdziekolwiek tam będziemy po tych górach śmigać. I tak. Godzina za nami, godzina przed nami, żeby dojść już do tej Doliny Chochołowskiej. Widoki zaczynają urywać dupę. I powiem wam, jakbym wiedział drugi raz, znaczy wiedziałem, ale nie pomyślałem, że tą całą trasę mogę sobie po prostu zrobić wypożyczonym rowerem, który sobie mogę potem tam zaparkować przy schronisku i stamtąd zacząć dopiero hike. I potem jak sobie wrócę, to zamiast z powrotem zapierdzielać dwie godziny tą taką trochę bezsensowną trasą, no bo ile można iść po płaskim, to bym zyskał ultra dużo czasu. No ale trudno. Już zdecydowaliśmy się, że całą trasę będziemy robić z buta, więc niech tak będzie. Jesteśmy w Dolinie Chochołowskiej, to znaczy, że nie ważcie się, ale to nie ważcie się opuszczać tej doliny bez spróbowania deseru chochołowskiego, <laughs> czyli szarlotki ze śmietaną i polewą jagodzianą. Strzelam z takimi widoczkami. <laughs> Nie ważcie się. Wszystko co dobre szybko się kończy. Zostawiamy naszą polanę chochołowską, naszą płaską drogę, wspaniały, cudny i delikatny spacerek za nami, pyszną szarlotkę i schronisko. A my walimy w górę na Grzesia, Rachoń i Wołowiec. Nie wiem, czy w takiej kolejności dokładnie, ale coś w tym stylu. Taki może jeszcze jeden rzut na tą właśnie dolinę i okalającą ją góry.
Zanim wejdę z powrotem do lasu. I nie Rachoń, a Rakoń. Mała przerwa na spotkanie z motylami. Dotarliśmy teraz do kolejnego już rozwidlenia. Nie pokazywałem wam znaku na dole, jak byliśmy przy schronisku. Ale według tego drogowskazu to na Bobrowiecką Przełęcz mamy tylko pięć minut i tam nie idziemy, a żółtym szlakiem wzdłuż tam dalej na Grzesia mamy jeszcze pięćdziesiąt pięć minut. Co chwilę mógłbym wam wyciągać kamerę i pokazywać, jakie są widoki. I właściwie tak teraz robię. Tutaj właśnie przed chwilą odpoczywałem, tutaj był ten nasz drogowskaz. I tak prezentuje się nasza kolejna panorama. I tutaj właśnie mamy Grześ tysiąc sześćset coś, potem kolejny szczyt, kolejny szczyt, kolejny. A widzicie ten stożek tam na samym końcu? sto procent nie jestem pewny, ale prawdopodobnie to jest właśnie Starorobociański, do którego finalnie, jeżeli nam się uda, to dzisiaj jeszcze dojdziemy. Pierwszy szczyt za nami, Grześ tysiąc sześćset pięćdziesiąt trzy, a my się nie zatrzymujemy i walimy na Rakonia i Wołowca. Taka może szybka panorama okolicy i miejsca, gdzie przed chwilą chillowaliśmy. A my walimy dokładnie tym szlakiem tam, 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 tam. Powiem wam tak, idę, idę na tego Rachonia i czy te góry nie przypominają wam czegoś? Bo dla mnie to po prostu istna, wykapana Nowa Zelandia. Mówię, i po co? I po co jeździć na drugi koniec świata, kiedy tutaj w Tatrach Zachodnich mamy tak zajebiste szlaki. Po jakiejś dłuższej chwili dotarliśmy na Rakonia, Rachonia, Rakonia. Tam już się prezentuje Wołowiec i będzie to chyba ostateczny etap naszej wycieczki, ponieważ jeżeli tam znajduje się ten Starobociański, to ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale to się wydaje, jakbyśmy dopiero jutro mieli tam dotrzeć, bo to jest kurde ultra, ultra daleko. Ale patrzcie, ale patrzcie na to. Jak to nie jest tatrzańska petarda, to ja nie wiem, co tą petardą jest. No i just like that. Mówiłem, że nie liczę czasu, ale gdzieś tam policzyłem, że jakieś cztery godziny hajków później dotarliśmy na Wołowiec. No i to jest chyba ultimate, ale to ultimate panorama dzisiejszego dnia.
Plan był prosty. Mieliśmy iść tak daleko jak się da. Pierwotny plan był, żeby dojść aż do Starorobociańskiego, ale niestety rzeczywistość to zweryfikowała, że no musielibyśmy chyba z dwie, trzy godziny wcześniej wstać albo wcześniej wyruszyć na szlak, żeby to nam się udało. Tam, gdzie mieszkamy, naprzeciwko nas jest taka pizzeria. I tam jest, widziałem na zdjęciach, że jest bardzo dobra pizza i że to jest nowa knajpa otwarta. W jakimś takim domu gościnnym w ogóle na parterze, tam tak ekstra otworzyli pizzerię. I mi się ta pizza tak dzisiaj zamarzyła jako nagroda, to miała być pizza zwycięstwa po udanym hajku. I ja wszystko sobie wymierzyłem tak, żeby na tą pizzę dojść, dojechać, a zamykają ją o dwudziestej drugiej. Ale żeby to zrobić, to powinniśmy zakończyć ten nasz hajk już tutaj, na tym szczycie, czyli na Wołowcu. I teraz z powrotem zejść kawałek, tam do takiej przełęczy i przełęczą siup, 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 siup. Widzicie, tam jest taki szlak. Dwie godziny do Chochołowskiej niecałe i szybko lecieć z powrotem do fury, żeby może jakimś cudem na tą dwudziestą pierwszą czy dwudziestą pierwszą trzydzieści do tej pizzerii dojechać. Ale Natka powiedziała nie, Nejtan, nie zjesz swojej pizzy, będziesz chodził głodny. Dlatego nowy plan jest taki. Walimy na Kończysty. Kolejne dwa czterdzieści. Z Kończystego, który jest gdzieś tam na końcu świata, schodzimy do Chochołowskiej. To jest jakieś kolejne dwie godziny drogi. Tylko już nie dojdziemy pod samo schronisko, a dojdziemy tam już troszeczkę dalej. Stamtąd do samochodu, samochodem do domu. Przewidywany czas dojazdu dwudziesta trzecia trzydzieści slash dwudziesta czwarta. Dzięki, Natalia. Fajnie się z tobą chodzi po górach. No to tyle. Chciałem się tylko pożalić. Ale z drugiej strony, no jeżeli to nasz jedyny taki fajny dzień w górach, gdzie jest naprawdę ładna pogoda, no to, no to racja. Przyznaję jej rację. Szkoda marnować czasu, szkoda jeść jakąś głupią pizzę, którą można sobie zjeść wszędzie. Trzeba enjoyować góry. I serio, ja nie żartuję z tą dwudziestą czwartą. Patrzcie, co jeszcze nas czeka. Tu, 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 tam, tam i dopiero gdzieś tam, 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 tam. A jest już szesnasta. Mamy czołówki na szczęście i mam nadzieję, że te czołówki będziemy używać na asfalcie na dole, a nie jeszcze na szlaku, ale who knows. I serio, nie będę już tak, wiecie, ciągle wam tych widoków i widoków i widoków pokazywał, ale jakby mieli kręcić, nie wiem, <laughs> kolejną edycję Władcy Pierścieni, to przecież o co chodzi?
Tak jak mówię, nie musicie się pchać do żadnej Nowej Zelandii. Tatry Zachodnie. I macie to na wyciągnięcie ręki. I serio, ja to będę mówił, będę się powtarzał i powtarzał. Jeżeli zrzucilibyście mnie tutaj z powietrza i zapytali: Nejtan, no to zgaduj, gdzie jesteś. No to za cholerę, ale za cholerę bym nie strzelił, że jestem w Polsce czy na Słowacji. Ale serio, wydaje mi się, że powiedziałbym, że jestem <laughs> po raz siedemdziesiąty trzeci w tej zakichanej Nowej Zelandii. Oczywiście żartuję. Nowa Zelandia nie jest zakichana. Ale to, co tu się dzieje i co jest najlepsze, to wydaje mi się, że ja tu byłem za dziecka, bo jeździłem na obozy i ja pamiętam Dolinę Chochołowską i chyba kojarzę, że tam wchodziłem na Grzesia i gdzieś dalej, tylko kompletnie właśnie, jakoś moja pamięć to kompletnie wymazała, ale naprawdę zamiast pchać się po raz siedemdziesiąty te właśnie zwykłe Tatry i robić te wszystkie skaliste szczyty, gdzie są teraz mega tłumy. Jak jechaliśmy to po prostu do Morskiego Oka, to się kolejka nie kończyła, żeby na tą Palenicę dojechać. A tutaj taki chillaucik, taki spokój. No, też są ludzie, bo jest ładna pogoda, ale bez porównania dużo, dużo mniej niż byście dzisiaj właśnie na przykład na takich rysach spotkali. A wydaje mi się, że jak właśnie obejrzycie mój vlog, to też zakochacie się w Tatrach Zachodnich, tak jak właśnie ja się w nich zakochałem. I co jest najśmieszniejsze, to tam jest schronisko i my cały czas obchodzimy to schronisko do, dookoła. Ja patrząc na mapę i na ten szlak sobie kompletnie się nie spodziewałem, że po prostu tam cały czas takie wielkie kółeczko się robi, żeby zrobić tutaj dalej wielkie kółeczko i żeby sobie tam z powrotem wrócić. Tak blisko dobrej szarlotki, <laughs> a tak daleko. Szybki update z topografii. Tam jeszcze niedawno byliśmy i to był Wołowiec. I w ogóle patrzcie, jaka to jest odległość. Stąd to się wydaje, jakby to było w ogóle sto kilometrów i jakby to się trzy dni szło. A my ten odcinek pokonaliśmy, nie wiem, w godzinę? Może mniej. Teraz się przenosimy w drugą stronę. Naszym kolejnym etapem jest właśnie dojście tutaj na ten sam szczyt i nawet tam można zacząć. Jeszcze jest kilka takich ludzików. Potem idziemy, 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 idziemy tam. Tam widzicie, jest taka kolejna górka. I teraz stamtąd moglibyśmy odbić dalej, żeby jeszcze dojść do tego Starorobociańskiego. I jak dojdziemy tam, no to wtedy będziemy dalej myśleć, kalkulować na dziewięćdziesiąt procent. Raczej to jest nierealne, żebyśmy dzisiaj zrobili ten starorobociański, no ale jak będziemy tam, no to będziemy patrzeć. A jeżeli nie, no to wracamy tędy, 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 tędy. I tutaj mamy zejście do tej doliny, która nas już poprowadzi tam gdzieś do Chochołowskiej, ale już nie do schroniska, a już kawałeczek bliżej parkingu. I tak w gwoli ścisłości, ponieważ może perspektywa jeszcze z tam z wielkiej oddali nie oddawała tego w pełni, ale my teraz zeszliśmy na dół, właśnie z tamtego naszego hajku. Teraz chcę wam pokazać, Jak wygląda trasa. I to jeszcze nie jest ostateczny szczyt, bo to dopiero będzie szczyt o nazwie Jarząbczy, a potem znowu będzie kawałeczek w dół i dopiero do góry i tam dopiero będzie ten kończysty, który wam pokazywałem, że jest dwa czterdzieści. I no chyba ten kąt tego nie oddaje, jak byłem troszeczkę wyżej, to to było lepiej widać. A ta droga wygląda, jakby była wybrukowana przez samego diabła, nie? <laughs> Ja nie żartuję. Dzisiaj chyba będzie mój rekord. Nie wiem, czy życiowy, ale na pewno w Tatrach pod względem przewyższeń up and down, up and down, bo to już w tysiącach idzie, nie? Ale daję radę. Szybka rozkmina, zanim będzie za późno. Docieramy już tutaj do kolejnego szczytu. Tam nas goni. Widzicie, tam jeszcze był Wołowiec niedawno. Tam jeszcze przed chwilą nie było chmur i chyba gonią nas deszcze. Więc nie jest za dobra informacja, ale chciałem na szybko taką rozkminę puścić, jak no my, ludzie, ludziki, malutkie, takie osóbki, tak w skali ziemi, w skali świata, no takie mini mróweczki. No, jakbyście pomyśleli, tam patrząc jeszcze w chmurach, no ile taki normalny, przeciętny człowiek jest w stanie taką wielką trasę tam w dół, z powrotem do góry, tędy, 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 tędy i jeszcze do góry wejść. Bo ja jak byłem tam, to mi się wydawało, że kurde, no pół dnia, a my to zrobiliśmy w zaledwie godzina trzydzieści, godzina czterdzieści. Tak więc no, wiem, że żadnej Ameryki tu nie odkrywam, ale jak ta perspektywa w górach jest po prostu zwodnicza i jak jesteśmy na dole, czy gdzieś na drugim końcu, nam się wydaje, że no kurde, będziemy szli w nieskończoność, a tu się wydaje, że no półtora godziny i przeszliśmy po prostu aż nierealny odcinek. Dobra, no to ja już sobie pogadałem, no i zapierdzielam dalej, uciekam przed tymi chmurami. Tak więc oficjalnie witam was, was z, jaz- z Jarząbczego Wierchu. My walimy na kończysty, kolejne trzydzieści pięć minut. Patrzcie, co się dzieje. Żarty się skończyły. <laughs> Jeszcze pół godziny temu to było czyściutko, no nie jak makiem zasiał, no ale wiecie, o co chodzi. A teraz się zaczyna prawdziwa zabawa. I uwaga, uwaga, mamy ziomeczka na hajku. Już ją widzieliśmy wcześniej, tylko nam uciekła. Myślałem, że uciekła nam gdzieś w bok, a ona sobie cały czas naszą trasą po prostu schodziła w dół. Czajcie? I nawet tak średnio się boi. Cały czas idę w jej stronę, a ona sobie chilluje. Jakbym <laughs> w ogóle wcale nie szedł w jej stronę. No ale dobra, podejdę jeszcze kawałeczek i damy jej troszeczkę odetchnąć. Chyba, że... O! Sorki, sorki. To się ja potknąłem. Nic się nie dzieje. Siema.
Ty, ale to zdjęcie będzie sztosowe. Czajcie, że cały czas idziemy tym szlakiem w dół i cały czas nam na hajku kozica towarzyszy? Ale jaja. No to znaczy, że dobrze idziemy, nie? Jak ona... <laughs> Ale serio, siedemnasty raz to powiem, no ja nie wierzę. Siedzi sobie koło nas, idzie z nami, cały kawał drogi, trawę gryzie. Totalna chillera. A szlak? Czy dwudziesty dziewiąty raz dzisiaj powtórzę, <laughs> kojarzy mi się z Nową Zelandią. Jeżeli kojarzycie, jak wchodziłem na tą górę w Queenstown, gdzie właśnie wchodziłem, było fajnie, potem na szczycie było mleko i wracałem właśnie w takim mleku. There you go. Dokładnie ta sama bajka. Jeszcze niedawno tu wszędzie było mleko. Były lekkie opady i już były podejrzenia, że może być jeszcze gorzej. Teraz patrzcie, znowu się rozchmurzyło. Jakby nic tu się nigdy nie działo. My docieramy na kolejny szczyt. I był to już mój szczyt w planie medium do ogarnięcia. Tak, bo plan minimum to był ten Wołowiec. Natka mnie namówiła w końcu, żeby dojść do tego kończystego. I oto on jest. I teraz dylemat. Czy schodzimy tędy jakieś dwie godziny do Chochołowskiej, czy poświęcam godzinę ekstra i żeby już dopiąć tą wędrówkę do końca, wpierdzielić się na Starorobociańskiego. A więc dobra, jest godzina dziewiętnasta. Za godzinę i dwadzieścia minut zachodzi słońce. A to znaczy, że jeżeli wejdę tam i przyjdę tu z powrotem, to w tym punkcie już nie ma słońca. Koniec. Done. Kolejną trasę w dół, plus całą drogę asfaltem i tą kamienną drogą do parkingu będziemy zap... z latarkami. Ale jak to się mówi, raz kozie śmierć. I mówię, no nie odpuściłbym sobie, będąc tak blisko mojego celu, bo takie było pierwotne założenie, że to zrobimy, żebym teraz po prostu to odpuścił. Nawet ceną tego, że A, nie zjem pizzy, B, będę za latarką, C, planowany powrót do domu z dwudziestej trzeciej trzydzieści przesunie się na pierwszą w nocy prawdopodobnie. Ale chuj, jest ładna pogoda, trzeba korzystać. Idę. No i nie powiecie mi, że to już ostatnie podejście, ten ostatni szczyt nie robi roboty. Bo wygląda on, kurde, po prostu przekocursko. Jaki jest plus wchodzenia na Starorobociański na zachód słońca?
Ano na przykład taki, że takiego zagęszczenia kozic to już dawno nie widziałem. Mamy tutaj całą rodzinkę. Na to wygląda. Tam jest piąta, na szczycie była szósta. I wygląda na to, że jesteśmy dla nich tutaj teraz główną atrakcją. Się pewnie same zastanawiają i skrobią po głowie, co ten Down Nathan tutaj robi o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Powiem wam, no już jestem spompowany. Siły już opadły, ale już niedużo zostało i naprawdę odpuszczać w tym momencie to, to jak być Zakopanem i nie wejść na Gubałówkę. A byłem wczoraj. Wchodziłem, pomimo deszczu. Bez żartów. Nic dzisiaj bardziej cute nie zobaczycie jak całą rodzinkę kozic. I jak to nie jest highlight dzisiejszego dnia, bo już kij z tym starorobociańskim, za pięć minut będę na szczycie, to ja nie wiem, co innego może być highlightem. Wypluwam płuca po drodze, musiałem jeszcze całą paczkę kabanosów wpierdzielić. Po prostu powera już zero, ale po stu czterdziestu trzech godzinach i trzech tysięcy dwustu siedemdziesięciu trzech kilometrach dotarliśmy do tego słynnego dziada starorobociańskiego. Ostateczna ultimate panorama. Niestety będę troszeczkę tutaj sapał. I przede wszystkim podziękowania dla naszej dzisiejszej przewodniczki, pani Natalki, piąteczka, za to, że pociągnęłaś mnie na ten hike, a dzięki temu ja zdecydowałem, że dobra, jak już jestem tak daleko, to nie odpuszczę sobie tego dziada. Nie mamy czasu się cieszyć, e, <laughs> bo za czterdzieści minut jest zachód słońca. Więc to tyle, siema, elo i schodzimy w dół. Ale dobrze było. I przewidywany czas dojścia do samochodu to jakieś cztery godziny. No więc tak jak chyba wcześniej powiedziałem, planowany czas dotarcia na chatę to jest jakieś w pół do pierwszej, maks pierwsza w nocy. No ale co? Jolo, raz się żyje, a wy zostańcie jeszcze przed odbiornikami, ponieważ to nie koniec tego vloga. Będę z wam zdawał jeszcze relację, <laughs> jak już będę w czarnej dupie. dwudziesta dwanaście. Cieszymy się ostatnimi siedmioma minutami słońca. Sytuacja jest dynamiczna. Wróciliśmy z powrotem na Kończysty i teraz walimy na trzydniowiański wierch. No.
Na szczęście już z górki. dwudziesta czterdzieści dwa, od prawie pół godziny zaszło nam słońce. O dziwo, jeszcze jest w miarę jasno. A odpaliłem kamerę tylko po to, żeby sobie strzelić fotę już przy ostatnim szczycie, jaki dzisiaj zaliczamy, czyli trzydniowiański wierch. Więc żeby nie było, że zmyślam, <laughs> że se w kulki lecę, że słońce zaszło, bo zaszło. Tak więc mamy już dwudziestą pierwszą. Właśnie, już jest tak ciemno, że nic nie będziecie widzieć. I teraz do Doliny Chochołowskiej zostało na półtora godziny, stamtąd jeszcze ho, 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 ho. No i chyba tyle. I chyba dopiero się zobaczymy albo na dole na asfalcie, albo w samochodzie, no bo jest ciemno i będziecie gadać, no i tam jest ciemno, nic nie widzimy. To jest taki mądry, żeby teraz po takich stromociznach zapierdzielać przez kolejną godzinę z czołówką? E, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Godzina dwudziesta druga zero sześć, dotarliśmy właśnie do rozwidlenia i to tutaj już nic nie widzicie, tam jest Natka, no to tam już prowadzi właśnie nasz szlak, którym będziemy szli do parkingu jakąś ponad jeszcze godzinę. Ale tylko taki update, jeżeli kiedykolwiek będziecie szli w nocy, wracali ze Starorobociańskiego, nie polecam. Ta droga była tak przejebana. Tak chujowa, ciężka, śli-, śliska i miliony kamulców we wszystkie strony, że na takie zmęczone kilkunastogodzinne nogi serio, grubo nie polecam. Nie uwierzycie, nawet z małym wyprzedzeniem o dwudziestej trzeciej dwadzieścia. Natka, ile? trzydzieści kilometrów. Natka ma włączony
trzydzieści przecinek sześć.
trzydzieści przecinek sześć. siedem szczytów i ile? trzynaście godzin na szlaku? Prawie. Dotarliśmy do parkingu, z którego wyruszyliśmy. Jeżeli miałbym ocenić ten hike, to jest to zdecydowane dziewięć na dziesięć. Top of the top, po prostu przecudownie. Nie znam wszystkich szlaków w polskich górach, ale ten naprawdę urwał, urwał mi dupę. Więc mam nadzieję, że wam też urwie. Tego wbijajcie do Tatr Zachodnich, zamiast siedzieć po tych zwykłych Tatrach, robić te rysy <laughs> czy tam inne góry, to walcie zachodnie jak dym i na Starorobociański. A ja już wsiadam do mojej fury i się z wami żegnam. Nara, mordeczki.